No dobra, witamy wszystkich. Kolega Krzysiek, kolega Piotrek.
Witam.
Tak sobie kolegujemy. Słuchajcie, dzisiaj zaczynamy nowy projekt związany z naszą wyprawą. Postanowiliśmy... Co postanowiliśmy? No postanowiliśmy przespacerować się trochę po lasach. Wyjechaliśmy do miejscowości Szczecinek, jaką macie za nami. W tej chwili jesteśmy na wylocie na Słupsk. Trochę to głośno, jak słyszycie, no nic na to nie poradzimy. Z kolegą postanowiliśmy zabrać ze sobą wszystkie bagaże, więc będzie dosyć ciężko z tym wszystkim. Temperatury na dzień dzisiejszy, słuchajcie, w, w środku dnia, w południe to jest dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni, czyli jest bardzo ciepło. Ale myślę, że jakoś podołamy, podołamy. Coś mieliśmy jeszcze powiedzieć?
Do widzenia.
No, także widzimy się później, na razie. Dobra, słuchajcie, wyszliśmy sobie ze Szczecinka w tej chwili już. E, kierujemy się w stronę jeziora Wielimie. Taka <laughs> spory akwen w okolicy Szczecinka, tam chyba bodajże też są jakieś miejsca kąpieliskowe. Także wędrówka przed nami będzie bardzo, bardzo długa. Już to, to już na początki tego świadczą. Ale spoko, damy radę. Młodzi jesteśmy.
Zwłaszcza ja.
<laughs> Zwłaszcza on. No młody jest młody, co mam powiedzieć. No. W każdym razie idziemy sobie, kuźwa, słuchajcie, no jest fajnie, bo... Ale nawet nie jest tak gorąco jak wczoraj, no nie?
Śledzi. No, nie jest, nie jest. Jest przyjemnie, fajny, chłodny wiaterek.
Tak jest, jest przyjemny wiaterek, także fajnie się idzie. Jak widzicie, przyjemne brzuski rosną. Zaraz młody pójdzie gro... kozę, <laughs> kozę, kozę też będzie, ale idzie korę poobgryzać, także spoko. Jak jakąś kozę znajdzie, też ją pewnie zrobi przy okazji. No kurwa się nie utop tam w tym bagnie. No trochę grząskawo jest, trzeba przyznać.
Co?
Co? <laughs> Kurwa, jak w amazońskiej dżungli normalnie, słuchaj.
Dobra, ale tutaj wybrniemy, zaraz wyjdziemy z tego na brzeg. Dobra, słuchajcie. To była nasza pierwsza błędna decyzja w tej wędrówce, wynikająca z braku mapy, ewentualnie nieznajomości terenu. Wyszliśmy stamtąd, słuchajcie, przebrnęliśmy przez bagna. Może tego nie widać, ale trochę po, po, podreptaliśmy po tym błocie. Teraz będziemy kierować się wzdłuż pól, pól uprawnych, żeby było trochę bardziej sucho. I musimy to całe dziadostwo obejść naokoło.
No, jakieś cztery pięć kilometrów.
Także jakieś czterysta pięćset kilometrów przed nami jeszcze.
cztery pięć kilometrów.
Nie no, trzeba napięcie budować. Słuchajcie, no trochę po-, pobłądziliśmy po tym bagna, po tych bagnach, no niestety nie ma przejścia, nie ma prostej drogi. Miejscowy nam powiedział, że tędy nikt nie chodzi, bo po prostu bagna są. No. Także trzeba to wszystko ominąć teraz i idziemy naokoło. Chodzimy sobie, chodzimy, a dziewczyny już na nas czekają. Którą bierzesz, Krzysiu?
Białą.
Tą z rogami, czy ty wolisz tą z czarną głową, z twarzą taką?
No.
Dobra. No to jak jest. O, tam jest kawałek jeziora, zobacz.
Widzę właśnie, widzę.
Słuchajcie, mamy już w tej chwili w, w nogach fu, dziewięć kilometrów. Przed nami jeszcze do pierwszego postoju jakieś dwa i pół kilometra. Także jest, powiem wam, trochę ciężko, bo jednak gorąco i w ogóle, i w ogóle człowiek nieprzyzwyczajony do takiego wysiłku. No ale spoko, idziemy.
Co się zostało? Co? Słyszałem, jesteś podlaka, to jasne, przecież.
No. <clears throat> Psy biegają, łabędzie pływają, słuchajcie. Tutaj Jan Papież, Jan Paweł drugi odcisnął <clears throat> dłoń w kamieniu. O, powiedzmy. Jak widzicie, jezioro jest olbrzymie, żeby to okrążyć, to trochę czasu zajmuje. Trochę wiaterek jak widzicie, no dobra. Także tutaj rozbiliśmy się taką wiatką śmieszną. Także kawka, herbatka, coś zjemy, posiedzimy z godzinkę i ruszamy dalej. No tak byśmy chcieli jeszcze dzisiaj piznąć z piętnastu do dwudziestu kilometrów, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. To plany planami, ale, ale gorączka straszna, słuchajcie. Także zobaczymy. Ale jezioro jest po prostu cudowne, także. O, jakiś piesio biega. Widzicie, piesio. Był się przywitać oczywiście obowiązkowo. O, świetna sprawa. Słuchajcie, żeby was nie skłamać, jest to dzisiaj nasz, nasz pierwszy posiłek. A jest godzina która? szesnasta? siedemnasta?
Pół do czwartej, piętnasta trzydzieści.
piętnasta trzydzieści to jest pierwszy posiłek. Bo tak od rana organizacja, organizacja, tylko kawa z rana i kuźdy, no co, no tak zeszło jakoś na nie. Także fajnie sobie zjeść kawałek kiełbasy surowej polskiej. Chyba surowa, z czosnkiem oczywiście. Bardzo dobra kiełbasa, można powiedzieć. Polecam. Zresztą polska surowa zawsze była rewelacyjna. <clears throat> Także kawkę robimy, trochę podjemy, bo energii, powiem wam, że naprawdę trzeba... Ja właśnie czemu batonów nie kupiliśmy w sklepie? Tyle o batonach gadaliśmy, kurwa, batonów nie kupiliśmy. I powiem wam, że fajnie by było jakiegoś batona na słodko opierdolić po drodze i niestety nie ma znowu. Także nie ma, no nie ma, trudno. No, także kawka, kawałek kiełbachy, chlebek, cebulka. Żeby to wszystko przegryźć jakoś. Jak widzicie, butelki wodą, z wodą. No nosimy za dużo troszeczkę tej wody.
No woda podstawa. Pić się chce.
No, no mówię trochę wody za dużo, ale to zejdzie nam, bo teraz będziemy wkraczali w teren, gdzie jest troszeczkę mniej miejscowości i, i nie wiadomo, czy będą jakieś sklepy konkretne z czymkolwiek. Więc dobrze trochę zapasu mieć. No sprawa, że mamy filtry, jesteśmy przygotowani, także w sumie no nie wiem. No, no w każdym razie wodę wypijemy i butelki zostawimy po drodze w lesie. No, nie, nie, żartuję. Gdzieś tam się pewnie wyrzuci, gdzieś świetnie się znajdzie. Także ten, kucheneczka jak zwykle do gotowania kawy. Żadnych ognisk nie rozpalamy. W sumie chyba nie będziemy w ogóle, w ogóle ognisk palić. Nie będziemy, bo za, za sucho jest. Za sucho troszeczkę w lesie i powiem wam, że tak trochę strach. Także kuchenka i but, but, wszędzie but. Hmm. Także fajnie, fajnie jest. Co by wam jeszcze powiedzieć, żeby nie skłamać, co? <laughs>
Nie mam pojęcia.
No, ja też nie. Dobra, widzimy się później.
No do kamery też możesz sobie śmiało pomachać, to nic nie ma. Dobra, słuchajcie ludziska, witamy po raz kolejny dzisiaj. To jest nasz końcowy obóz pierwszego dnia wycieczki. Według nawigacji, słuchaj, prze, słuchajcie, przeszliśmy jakieś dwadzieścia dwa kilometry, według naszych, kurde, wstępnych obliczeń przeszliśmy jakieś dwadzieścia cztery.
dwadzieścia pięć. Plus minus.
Jebać to. Słuchajcie, dwadzieścia pięć stopni, plecaki po kilkanaście kilo. Jesteśmy tak odwodnieni, że mocz przestaje lecieć w połowie. To jest po prostu masakra. Nosicie ze sobą po kilka litrów wody i tak ciągle za mało. Teraz tak, doszliśmy do jeziora, które się nazywa Damskie. Nie wiem skąd ta nazwa, być może stąd, że przyjdą po jakieś damy tutaj, może, nie wiem, nie wiem, no zobaczymy, może jakieś rusałki, cholera wie. Dobra, słuchajcie, to jest nasze miejsce obozowania.
Albo nie damy.
Tu są dwa drzewa, gdzie ja się rozbijam, tamte dwa drzewa to rozbija się kolega Krzysztof. Przy okazji wam pokażę nowy hamaczek, który sobie kupiłem, być może wam się jakoś spodoba lub nie, nie wiem, coś tam o nim powiem może. Kolega ma tradycyjnie ten swój wojskowy, wojskowy hamaczek, a teraz w sumie co jeszcze mieliśmy powiedzieć?
Nie pamiętam.
No ja też nie pamiętam, dlatego pokażę wam jezioro. W sumie fajna sprawa, tu widzę ludzie przyjeżdżają na jakieś biwaczki. Gdzie się obracasz? Nie w tą stronę, majster, chodź, chodź. Chodź, piesku, chodź, chodź. O, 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 o. Słuchajcie, jak widzicie, jezioro jest całkiem ładne. Widać pomost, więc ktoś tu wędkuje, ale my, my jakoś, nie wiem, no młody może coś zarzuci, ale my wędki nie mamy, więc raczej taka survivalowa metoda, haczyk i linka. Aczkolwiek no to nie jest pewne, bo ja mówię, ja po dwudziestu dwóch, dwudziestu pięciu kilometrach ja jestem po prostu tak styrany, słuchajcie, życiem.
Mm. Ja może, żeby się wywalić w hamaku chociaż na godzinkę, no.
Ostatnie dwa kilometry to na, na czworakach niemalże, także no wierzcie mi na słowo, jest po prostu katorga. Nogi bolą tak okrutnie, że ja teraz myślę o tym, żeby hamak rozjebać i nic więcej. Także na razie tyle, jeszcze coś dzisiaj nakręcę właśnie o tym hamaku, ewentualnie... A, jeszcze właśnie coś nakręcę. Kolega jeden na internecie prosił, żeby przetestować ten wojskowy hamak pod kątem obciążenia, więc <laughs> Więc w tym jego hamaku dzisiaj będziemy spać oboje! Nie, nie, żartuję, żartuję.
Nie ma takiej możliwości.
Nie, to, to jakoś łanie mu dzika złapiemy, wrzucimy do, do namiotu, do tego do śpiwora i będzie dobrze. Także tak to wygląda. Muszę wam powiedzieć, jeziorko bardzo ładne.
No ja powiem tylko jedno, no. Musiałem bluzę założyć. Komar tak no, że nie do wytrzymania.
No, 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 ja to muszę wam powiedzieć, że komary chyba dostały cynk, że przyjdziemy po tej, po tych... W sumie, żeby wam nie skłamać, wystartowaliśmy ze Szczecinka o godzinie jedenastej mniej więcej dzisiaj w południe, bo tak jakoś transport nam wyszedł. W tej chwili jest która godzina? Szybko, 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 szybko. Halo, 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 halo.
Dziewiętnasta.
Yy, słuchajcie, która?
Dziewiętnasta dziesięć.
Słuchajcie, szliśmy równe osiem godzin z jedną przerwą tam, co widzieliście wcześniej yy, w tym jakimś tam miejscowości takiej wypoczynkowej. Tam spędziliśmy chyba z pół godziny, może ciutkę dłużej, także mamy co najmniej siedem i pół godziny w butach. Muszę wam powiedzieć, że jest po prostu koszmar, ale kuźwa pozytywny, słuchajcie, normalnie.
Także zapraszamy później.
No, później się jakoś złapiemy jeszcze, także narta, narta. Ała.
Narta.
Słuchajcie, moi drodzy, to jest tylko króciutki filmik, ponieważ jeden z widzów prosił mnie, żeby przetestować wytrzymałość tego hamaka pod cięższym, większym obciążeniem. Niestety, no, znaczy takiego zdrowego, tak przepraszam, zdrowego Amerykanina, więc postanowiliśmy to zrobić we dwóch.
Nie wiem skąd wziąć.
Razem z plecakami będziemy ważyli około stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu kilogramów. Nie jestem w stanie, w stanie wam powiedzieć ile, więc jak pikniemy, to pikniemy, no nie? Zaznaczam, słuchajcie, że ten hamak wisi na oryginalnych sznurkach, bo, tych bocznych. To jest tam dwa i pół, może trzy milimetry parakordu. Ja tam mam ten swój przerobiony na taki prawdziwy gruby parakord, więc ten mój na pewno jest wytrzymalszy. No ale jak widzicie, oryginalne sznurki też dają radę. Słuchajcie, najpierw kilka słów. Dobrze mówię? Najpierw kilka słów o samym hamaku. Firmę widzicie. Nature, nat, Naturfan, coś takiego z angielskiego. Pewnie jakieś małe dziadostwo szyjące, coś takiego. Z czego to jest zrobione? Słuchajcie, to jest zrobione z nylonu spadochronowego. Dzięki temu zyskuje bardzo dużą wytrzymałość. Według producenta ten hamak wytrzymuje do trzystu kilogramów. Ile wytrzyma w rzeczywistości nie wiadomo, ale można założyć, że dwieście dwieście pięćdziesiąt w takim razie spokojnie wytrzyma. Siateczka drobniutka, oczka z pół milimetra. Naprawdę drobna siateczka, także żadne dziadostwo wam nie przeleci. Siateczka jest przymocowana przy pomocy zameczka, zamka w zasadzie, już nie będziemy tak tutaj zdrobniać. Zamek jest niestety tylko z jednej strony, więc trzeba uważać, z której się strony hamak wiesza, no nie? Także macie z jednej strony tylko zamek. Worek jest przyszyty, także w zasadzie wszystko wam wchodzi do worka, jak, jak się, jak zwiniecie, a jak rozwiniecie, to możecie tu wrzucić cokolwiek. Według uznania. Teraz tak, bo, bo, bo co dostajecie w kom-, Aha, jeszcze co wam powiem o wadze. Waga tego całego zestawu to jest siedemset chyba pięćdziesiąt gram.
Nie wiem, czy to dużo, czy mało, no swoje waży. Biorąc pod uwagę, że nie ma y, zadaszenia, czyli trzeba dodatkowo jakiś tarp ze sobą zabrać, no to powiedzmy, no nie wiem. Jedni powiedzą, że, że dużo, inni powiedzą, że w porządku, w końcu każdy tam dźwiga swoje ciężary, no nie? Także siedemset, siedemset gram, siedemset pięćdziesiąt, wytrzymałość trzysta kilo. Ja wziąłem w kolorze czarnym, były różne kolory. Jakieś niebieskie, srenieckie, inne takie właśnie, tęczowe jakieś były. O. Teraz tak, moskitiera trzyma się na dwóch sznurkach. Zakładam, że jakby dać jeden sznurek po środku, a tutaj rozpórki z drewienka sobie wystrugać, to by wystarczył jeden sznurek. No ale są, dali w komplecie dwa, to są dwa. A teraz wam pokażę, z czego on się dokładnie składa i co jest w komplecie. I lecimy. Jak widzicie, te grube taśmy przymocowane do drzewa, to są moje stare taśmy, które kupiłem jeszcze do poprzedniego hamaka. Zabrałem je, bo w sumie czemu nie. W komplecie dostajecie taką tasiemkę parcianą. O. Złap ostrość ładnie, panie majster. O. To jest tasiemka parciana. Na oko mi to wygląda około dwóch metrów. Takie dostajecie takie dwa. Oprócz tego dostajecie, nie wiem, łącznie dwa razy po pięć metrów parakordu. No nie mierzyłem, no jest tego parakordu w dwóch kawałkach, jest taki czarny, ładny. Oprócz tego tutaj macie do kompletu, słuchajcie, taki, taką klamerkę czarną. Także jeżeli chodzi o mocowanie, no to jest takie dosyć, widzicie, solidne. Hamaczek, hamaczek ja uważam, że fajny, no ładny mały woreczek, zgrabny taki. Z drugiej strony macie ten sam patent. Dwie linki, dwie linki parciane i mocowanie do drzewa przy pomocy mojej grubej taśmy. Także to w zasadzie cała, cała konstrukcja tego czegoś. Oczywiście nie będziemy testować na wytrzymałość trzystu kilo, bo skąd tu wziąć dorodnych Amerykanów, prawda? Ja to z kolegą to wiecie, no w porywach do stu trzydziestu kilo, więc w sumie z bagażami to pewnie byśmy ze sto pięćdziesiąt ważyli. A to też nie jest test dla tego hamaka. Według producenta oczywiście. No, a ja wam pokażę teraz, jak, jak się w nim leży, o tak, no. W sumie najprościej, co tu mogę powiedzieć. Słuchajcie, ja miałem być modelem tutaj, ale skoro mały ma tutaj ochotę, a ja mam ręce zajęte trzymaniem kamery, więc on tutaj zaraz wskakuje. Wskakuj, młody. czterdzieści sekund.
Także główka, widzicie, wchodzi pod moskitierę, walicie kopytka. Wal, wal, śmiało, śmiało, nie ma co patrzeć. Siateczkę możesz zaciągnąć, czy nie? Z tamtej strony może, a jak tam chcesz, czy od tej strony, czy od butów, tam nie ma znaczenia. O, no i leżycie sobie spokojnie, no może trochę nisko przy ziemi, ale... A to już kwestia kto jak sobie naciągnie. Ja tak sobie naciągnąłem, bo ja jestem lekki, więc mi to tam serdecznie będzie wisiało jak w tym hamaku, no nie? Także moi drodzy, tak wygląda właśnie hamaczek. Ceny wam nie podam, bo w sumie nie pamiętam. No to nie były jakieś wielkie pieniądze, rzędu stu czterdziestu złotych. Słuchajcie, to jest jezioro. Taka masakra, <laughs> taka masakra fruwa naokoło. Jedno wielkie bzyczenie słychać. Ciekawe, czy malarię roznoszą. Także moskitiera, słuchajcie, no jestem szczęśliwy, że ją posiadam. Słuchajcie, my już dzisiaj wystartowaliśmy z nad jeziora. Słuchajcie, taka jest chmara komarów, że nie było nawet możliwości kamery wyjąć. Co zaraz może, może widać, może nie widać, słuchajcie, jest po prostu masakra. Także my idziemy dalej. Chodźcie z nami.